Siema rcświry, siema kolego. <laughs> Kolego, przypomniałeś mi tym wpisem kilka różnych historii. Posłuchajcie, generalnie kolega umieścił ten wpis pod tym filmikiem, gdzie taki niby byłem wściekły za to, że mówicie do mnie pan. Nie mówcie do mnie pan. Posłuchajcie, jak się jeździ na zawody offroadowe, na onroadowych też, ale na onroadowych tak nie jest. Na offroadowe to tam, gdzie te samochodziki szybko jeżdżą, skaczą, jest taka zasada. Idziesz na podest, jeździsz na swoim biegu, sterujesz tam, powiedzmy, zależy jaka klasa, jaka skala, 5 do 10 minut. Po takim biegu odkładacie swój model, po czym idziecie na tak zwany serwis. Na czym to polega? Idziecie na tor, stajecie w wyznaczonych miejscach i jesteście odpowiedzialni, aby w następnym biegu podnosić ludziom modele, które upadną gdzieś tam, coś tam. No, serwis, tak? Powiem Wam, na serwisie zdarzyło mi się kilkukrotnie zarobić jakimś modelem, no bo no, trzeba bardzo uważać na takim serwisie. Jeżeli Wy będziecie kiedyś jeździli na zawody, to naprawdę dzieci nie powinny małe stać na serwisie, szczególnie przy większych modelach. Ale mówię, zarobiłem kilka razy modelem. Raz zarobiłem tak wudo, że <laughs> autentycznie jakimś traksasem stałem <clears throat> na biegu Opena akurat. Tych ludzi, którzy powiedzmy no najmniej potrafią jeździć. Zarobiłem jakimś traksasem, łydka mnie bolała przez 2 dni, ale to nic. Mój kolega, taki Tomek, pozdrawiam Cię Tomek, stał na serwisie, również stał na serwisie Opena, ktoś tak wyskoczył jakimś, nie wiem, to był Monster Truck czy coś, z dużym kołem, posłuchajcie, dostał tutaj i miał autentycznie na takiej długości odciśnięty czarny bieżnik. Na ostatnich zawodach w Zgierzu, jak były organizowane w ramach Mistrzostw Polski, dziewczyna stała kilka metrów od toru, chłopak jechał na prostej i stracił model zasięg. Ten model się podbił od bandy, ona stała daleko od tego, poleciał, dostała w nos. Miała złamanie, tylko całe szczęście bez przestawienia, no ale na początku oko całe takie, trzeba naprawdę uważać. Miałem też znajomego, z którym pisywałem na Facebooku, on jeździł na zawody modeli 1.5 do Niemiec. Czyli takie wielkie. Te modele 1.5 to ważą po 20-25 kg. W Polsce nie ma tych zawodów, no bo modele są relatywnie bardzo drogie, bo ponad 10 tysięcy wychodzi. Jeszcze kupcie do tego sprzęt, inne sprawy to. Ale jeździł do Niemiec na zawody. Posłuchajcie, mówił, że czasami to strach było stać na serwisie. Mówi, kiedyś stał na takim miejscu, że specjalnie jeszcze jakaś dykta była ustawiona. Jak te modele z takim impetem, to 25 kg, jadące z 60-70 km na godzinę czy więcej. Też to wszystko drżało, aż był strach, tam w ogóle wszyscy w kaskach stali. Często też są na serwisie porozkładane kaski, że jakby się w głowę czy coś dostało. Naprawdę trzeba uważać na takich serwisach i dostanie modelem boli, więc uważajcie nawet jak jeździcie w parku przy ludziach. Czyli co? Sayonara, moje drogie robaczki.